Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Dzień dobry. Witam Was wszystkich sprzed gmachu Biblioteki Norwida w Zielonej Górze, gdzie co roku o tej porze trwał kiermasz książek z okazji Tygodnia Bibliotek. W czasie pandemii możemy jedynie o nim pomarzyć. Na szczęście dla miłośników literatury, zarówno tych starszych, jak i młodszych, jest sporo propozycji w sieci. W tym tygodniu zielonogórski Norwid właśnie ma m.in. ofertę dla młodych czytelników. Dla nich fascynacja przygodami barwnej postaci, jaką jest Pippi Langstrumpf z autorstwa Astrid Lindgren, to tylko kwestia czasu. Codziennie na facebookowym profilu biblioteki fragmenty książki czyta Edyta Jungowska. Starszych czytelników namawiam do zajrzenia na stronę granice.pl. Możemy tu wziąć udział w wirtualnych targach książki czy zapoznać się z terminarzem spotkań online ze znanymi i cenionymi pisarkami i pisarzami. W ramach akcji #Książka na kryzys odbyły się już spotkania autorskie z Jakubem Żulczykiem czy Sylwią Chutnik, a przed nami jeszcze cała plejada polskich gwiazd literatury. Z okazji Tygodnia Bibliotek dla mieszkańców Nowej Soli wyjątkową niespodziankę przygotowała Miejska Biblioteka. Od soboty w Ogrodzie Sztuk na ścianie letniego amfiteatru można podziwiać mural wykonany przez poznańskiego artystę występującego pod pseudonimem Jam Sommer. Przy okazji można również obejrzeć inne nowosolskie murale przy Alei Piłsudskiego i Głowackiego. Mam dla Was również propozycję muzyczną. W Gminnym Centrum Kultury w Otyniu rusza zapowiadany cykl koncertów online. Już w najbliższy piątek, 15 maja o godzinie 19 na scenie GCK zaprezentuje się lokalny zespół Justyna i Przyjaciele. Na facebookowym profilu centrum będziemy mogli zobaczyć przekaz na żywo. Charyzmatyczna wokalistka i jej towarzysze z pewnością sporo nam o sobie opowiedzą podczas koncertu. Muzycznie można liczyć na dużą dawkę energii i ciekawe interpretacje światowych szlagierów. Regionalne Centrum Animacji Kultury też przeniosło się do sieci. 27 maja o godzinie 10 w ramach programu Bardzo Młoda Kultura Województwo Lubuskie organizujemy szkolenie online Innowacyjne metody pracy z dziećmi i młodzieżą. Wskazówki Sławomira Waśniewskiego, eksperta w dziedzinie kreatywności i innowacyjności, z pewnością przydadzą się animatorom kultury, edukatorom czy nauczycielom. Na naszej stronie www.rcak.pl znajdziecie formularz zgłoszeniowy i program szkolenia. Serdecznie zapraszamy. Trzymajcie się zdrowo, a Tydzień Bibliotek uczcijcie dobrą książką. Udanej lektury i do zobaczenia.